Dzisiaj pokażę Wam, jak zbudować super domek ze zwykłego domku w wiosce. Tutaj mamy zwykły, tutaj już mamy taki skończony. Przyda nam, przydadzą nam się do tego mniej więcej takie rzeczy, wiadomo, jakiś jeszcze cobble i tak dalej. Ale to są te takie najdroższe, jakie nam się przydadzą. Mam już te itemy, tak będzie wyglądał dom i idziemy już sobie go budować. Zaczniemy sobie od y, z, zrobienia latarni. Weźmiemy cobblestone'a i po, poniszczymy sobie te, te oto i poniszczymy sobie okna. Teraz zrobimy sobie schodki. O tak. O tak. I z drugiej strony tak samo. Następnie w środku domu niszczymy wszystkie rzeczy. Niszczymy tą ścianę. Bierz, bierzemy sobie najpierw do ekwipunku to szkło i pnie. Niszczymy sobie to całe okno. Budujemy tutaj, ta, budujemy tutaj tak, budujemy to i tak. To będzie nasz y, główny, to będzie nasz y, główny, główne okno i musimy tutaj zbudować. Teraz y, budujemy sobie podłogę i zostawiamy sobie tutaj. Tutaj budujemy tak, dajemy sobie tutaj skrzynkę i stawiamy na to łóżko. Potem budujemy sobie kolejno tak, tak i tak. Kolejność nie jest ważna, jak kto woli. Teraz stawiamy skrzynki. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy, dom jest prawie skończony. Jeszcze ostatnią rzeczą, jaką musimy zrobić, jest lampa. Buduję, wywalamy sobie to. Budujemy takie oto, yy, takie oto schodki u góry, które zrobią nam fajny efekt lampy. Taki jest to efekt. Domek jest skończony. Jeżeli Wam się podobało, możecie zasubskrybować kanał.